Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia XCEED jeden pięć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni z automatem siedem D C T w trasie. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Sprawdźmy, ile ten samochód faktycznie spali na trasie Gdańsk-Warszawa przy prędkościach plus minus sto dwadzieścia. Zapraszam na krótki film, zapraszam na jazdę testową. Kia XCEED jeden pięć Turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni z automatem siedem D C T, dwieście pięćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego, XCEED, czyli nadwozie typu crossover i wersja wyposażenia Businessline z pakietem DriVe Wise i z dachem panoramicznym, czyli dobrze wyposażona wersja, bardzo dobrze wyposażona wersja, powiedziałbym nawet. E, wyposażona we wszystkie systemy bezpieczeństwa, aktywny tempomat, hamowanie autonomiczne, czujnik martwego pola, monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania, e, więc naprawdę dużo tego jest. Mamy tu również asystenta, e, pasa ruchu i asystenta utrzymania pasa ruchu. Asystent pasa ruchu domyślnie zawsze jest aktywny. My tym przyciskiem tutaj na kierownicy możemy włączyć drugi poziom asystenta, czyli asystent utrzymania środka, e, pasa ruchu i zobaczcie, ten samochód praktycznie sam jedzie. Mamy tutaj zakręt, prędkość sto dwadzieścia i jedziemy. On sam jedzie. Tego wszystkiego aktywny tempomat, aktywowany tutaj tymi przyciskami. Ustawiamy odległość do auta poprzedzającego. Jeszcze nie, go nie aktywowałem, przyhamujmy. Samochód naprawdę dynamiczny, naprawdę elastyczny. Skrzynia biegów zmienia biegi płynnie. I nie zaobserwowałem tutaj nic takiego, że waha się, który bieg wrzucić. Może przy jakimś dynamicznym przyspieszaniu, natomiast jeżeli jedziemy stałą prędkością, to nie ma tutaj wachlowania biegami. Zobaczcie, jedziemy sobie prędkością sto trzydzieści kilometrów na godzinę, cały czas bieg siódmy. Może za chwilę pokażę Wam to z drugiej kamery. Business Line, czyli cyfrowe zegary, czyli pakiet zimowy, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, elektrycznie podgrzewana przednia szyba, indukcyjna ładowarka tutaj na tej półeczce.
Duża nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, czyli dostęp do samochodu z poziomu aplikacji. Oprócz tego samochód ma dostęp do internetu, czyli takie usługi jak live traffic, natężenie ruchu, prognoza pogody. Tutaj to wszystko jest. O. Duży wyświetlacz dziesięć dwadzieścia pięć cala. Zwróćcie uwagę na rozdzielczość tego wyświetlacza. W trakcie jazdy można również włączyć wsteczną kamerę. Zobaczcie na jakość. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić. No i przy takich prędkościach sto dwadzieścia, sto trzydzieści, powiedzmy do stu czterdziestu, pełen komfort, wygoda. I w samochodzie jest cicho. Informacja w lusterku o zagrożeniu w martwym polu. Oprócz tej kontrolki, e, ta informacja może się również pojawiać tutaj na zegarach. No i oczywiście, jeżeli wrzuciłbym kierunek na samochód, który znajduje się w martwym polu, będzie informacja dźwiękowa, ostrzeżenie o ryzyku kolizji. No i jeżeli takie ryzyko wystąpi, samochód ma również możliwość powrotu na pas, z którego zjeżdżamy. Tak samo zresztą, e, w przypadku tego systemu monitorowania ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. On nas poinformuje ładnie, z której strony nadjeżdża, z której strony występuje to zagrożenie. No i w razie ryzyka kolizji ma również możliwość zatrzymania samochodu. No i mamy deszcz, na który no chyba wszyscy długo czekaliśmy, bo faktycznie dawno nie padało. Grafikę zegarów, tych cyfrowych zegarów można oczywiście zmienić. Wchodzimy w setup, pojazd, zestaw wskaźników, motyw zestawu wskaźników i mamy do wyboru klasyczny A, klasyczny B, klasyczny C i dynamiczny. Przyspieszenie, redukcja biegu na szóstkę. Ładnie, płynnie, szybko. Ale zostawmy sobie zegary zgodnie z trybem jazdy.
Zobaczcie zegary z bliska. Jak na razie dystans pokonany dwadzieścia osiem kilometrów, spalanie siedem przecinek trzy, prędkości jak widać około stu dwudziestu plus minus. Tym przyciskiem włączamy aktywny tempomat. Tym przyciskiem ustawiamy odległość do auta poprzedzającego przez przeklikanie. W tej chwili mamy, ustawmy sobie sto trzydzieści. O. To jak ten aktywny tempomat szybko wraca, z jaką płynnością wraca do zadanej prędkości, można ustawić oczywiście w komputerze, czyli reakcję tego S C C Smart Cruise Control. Poziom drugi, poziom pierwszy, poziom czwarty, tu chodzi o odległość. On w tej chwili nie widzi samochodu. To widać na zegarach. Faktycznie samochód przed nami jest daleko. Podjazd pod górkę, zrzucił bieg na szóstkę, wrócił do siódemki. Mamy wypłaszczenie, dlatego wrócił do siódemki. Widzi samochód przed nami i już zaczyna dostosowywać prędkość do samochodu poprzedzającego. Wrzucam kierunek, wyłącza się asystent pasa ruchu, zmieniamy pas, zgubił samochód z radaru, redukcja biegu na piątkę w tym przypadku i przyspieszamy, odzyskujemy prędkość zadaną sto trzydzieści kilometrów na godzinę. I jak na razie spalanie siedem i pół litra. Wszystko pod ręką, wszystko czytelne. Połączenie fizycznych przycisków, połączenie dotykowych przycisków, mam na myśli te tutaj.
Tutaj widzimy albo nie widzimy druciki w tej szybie. Trzeba się dobrze skupić i się skupić na szybie, żeby te druciki faktycznie zobaczyć. Może gdzieś tam w niepogodę, patrząc pod światło, pod wieczór jeszcze faktycznie te druciki mogą być widoczne, ale generalnie one nie przeszkadzają. Wycieraczki oczywiście z czujnikiem deszczu. Tutaj tym pstryczkiem ustawiamy czułość tego czujnika, więc można sobie dostosować powiedzmy jeszcze bardziej ten czujnik deszczu pod pogodę, pod opady. Światła długie, krótkie, oczywiście również automatyczne. No i co najważniejsze, w XCeedzie już od wersji podstawowej mamy reflektory full L E D, które naprawdę dobrze świecą. Cały czas prędkość około stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę i podczas takiego delikatnego przyspieszania cały czas siódmy bieg. Oczywiście w tych automatach jest również możliwość manualnej zmiany biegów. Pomimo tego, że nie ma łopatek, łopatki, e, są dostępne tylko dla wersji podstawowej. Teraz mocniej dodałem gazu, zredukował na piątkę, przyspieszył i już z powrotem jest siódemka. To trochę tak jest, że to jest kwestia przyzwyczajenia po prostu do tej skrzyni. E, i tak naprawdę tylko operując nogą jesteśmy w stanie spowodować, jeżeli się do niej przyzwyczaimy. E, ja już w tej chwili wiem mniej więcej, ile gazu trzeba dodać, żeby zredukował sobie o jeden bieg, o dwa biegi, czy żeby w ogóle nie redukował. Jeżeli chcemy manualnie, to przyciągamy skrzynię do siebie i wtedy jesteśmy w trybie manualnym i tutaj skrzynią plus minus operujemy, zmieniamy te biegi. Oczywiście oprócz manualnej zmiany biegów mamy również tryb sport, tym przyciskiem go włączamy. On od razu po wrzuceniu tego sportu, nawet przy tej prędkości około stu trzydziestu kilometrów na godzinę, wrzuca bieg niżej, czyli jest redukcja, tak żeby ten samochód był jeszcze bardziej podatny na gaz i jeszcze chętniej przyspieszał.
Wróćmy do trybu normal. Jak na razie mamy dystans czterdzieści trzy kilometry i spalanie siedem przecinek siedem. W tym kawałek przejazdu przez miasto i dobre trzydzieści kilometrów drogi ekspresowej z takimi prędkościami, jak widać. XCeed, czyli crossover, czyli nadwozie typu crossover, samochód podniesiony, samochód, do którego siada się trochę wyżej niż do zwykłego kompakta. Z ciekawą linią i to chyba jest tajemnica sukcesu tego samochodu, że on ma taką sylwetkę, ma taką linię, że to auto za trzy, cztery, pięć lat, myślę, nadal będzie na czasie, nadal będzie się podobało. Zresztą tak samo jak ProCeed. Te nadwozia, że tak powiem, starzeją się zdecydowanie wolniej niż kombi czy hatchbacki. A co za tym idzie, będzie trzymał lepiej cenę przy późniejszej odsprzedaży. Spokojnie. O, wróciło do normy. Cały czas droga ekspresowa, cały czas takie prędkości, spalanie siedem siedem. X Business Line, czyli felgi osiemnastki, więc dość szeroka opona, ale dzięki temu ten samochód fajnie wygląda, fajnie się prowadzi, dobrze drogi się trzyma. Ostatnio trochę XCeedem nawet pojeździłem po Mazurach, po jakichś tam wąskich, krętych, może nie dziurawych, ale nierównych drogach i muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo pozytywne wrażenia. Bardzo udany samochód, samochód cieszący się ogromnym zainteresowaniem, to chociażby widać po statystykach wyświetleń filmów z jazd testowych tym samochodem czy z prezentacji. Ale faktycznie za niewiele ponad sto tysięcy można już kupić dobrze wyposażone auto. Sporej wielkości samochód w nadwoziu ty-, typu crossover z dobrym, dynamicznym, elastycznym silnikiem. Za niewiele ponad sto tysięcy manual. E, w granicach powiedzmy stu piętnastu do stu dwudziestu tysięcy dostępna wersja M z pakietem Smart z felgami z automatyczną skrzynią biegów.
Prezentowany egzemplarz z dachem panoramicznym to cena cennikowa około stu czterdziestu pięciu tysięcy złotych brutto. No i co ważne, w przypadku finansowania XCeeda czy innych samochodów w tak zwanym smart kredycie, smart leasingu, czyli z gwarancją odkupu przez dealera, możemy zaproponować rabat nawet do siedmiu procent. No jako że jest gwarancja odkupu przez dealera, ten wykup jest stosunkowo, czy rata balonowa w kredycie jest stosunkowo wysoka, więc rata jest niska. I to jest chyba główna zaleta smart kredytów, smart leasingów. Taki wynajem bez produktów dodatkowych, typu ubezpieczenie, typu opony, typu serwisy. To takie wtrącenie a propos rabatów i a propos możliwości finansowania naszych samochodów. Tutaj od zatankowania, tutaj z ośmiuset kilometrów jazd testowych i aktualna prędkość. Kompas i jeżeli byśmy mieli ustawioną nawigację, to tutaj byłyby wskazania z tej nawigacji. Ciśnienie w oponach, poziom uwagi, czyli to jest monitoring zmęczenia kierowcy. On tutaj co godzinę, e, odejmuje jedną kreskę z tego półkola, tak to nazwijmy. Po prostu co pięć godzin sugerować będzie przerwę. Plus do tego będzie brał pod uwagę to, jak jedziemy, to jak uważamy. E, no i ewentualnie, jeżeli będziemy mało, że tak powiem, czujni na tej drodze, to będzie sugerował przerwę zdecydowanie szybciej. Ten system, ten system rozpoznawania znak, jakby zmęczenia kierowcy działa w oparciu o asystenta pasa ruchu. Układ ograniczenia prędkości i asystent pasa ruchu w tym trybie tego wyświetlacza będzie również informacja o zagrożeniu w martwym polu. Troszkę zwolnijmy, może ktoś nas będzie chciał zaraz wyprzedzić, to Wam to pokażę.
O. Niebezpieczeństwo w martwym polu, jest również kontrolka w lusterku. Jeżeli wrzuciłbym kierunek na Forda, który mnie tutaj wyprzedzał, to byłoby również powiadomienie, informacja dźwiękowa o ryzyku kolizji, plus jeszcze chyba wibracja na kierownicy, jeśli dobrze pamiętam. Zobaczcie, asystent utrzymania pasa ruchu. Mamy tutaj dość ostry zakręt i on sam skręca. Trzymaj dłonie na kierownicy, robi to płynnie, pewnie. Oczywiście ja nie mówię, że mamy puszczać tą kierownicę, ale te systemy już dzisiaj są tak dopracowane, że on sobie jedzie, a my trzymamy dłonie i powiedzmy pilnujemy, żeby niczego dziwnego nie zrobił. To nie są jeszcze autonomiczne samochody, to są samochody z wysoce zaawansowanymi systemami wsparcia kierowcy. No i zobaczcie, jedziemy sobie prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, sto dwadzieścia pięć może, i mamy jakieś dwa i pół tysiąca obrotów. Cały czas przyspieszamy, cały czas bieg siódmy. Oczywiście, jeżeli, jeżeli dodałbym więcej gazu, to byłaby redukcja biegu, ale jeżeli z czuciem dodaję tego gazu, nawet przy takim delikatnym, czuję, że podjeżdżamy pod wzniesienie, to znaczy czuję, bardziej widzę, że podjeżdżamy pod wzniesienie, nawet przy takiej drodze, jakby on cały czas trzyma ten bieg siódmy. Nie ma tutaj żadnego wachlowania tymi biegami. Możemy wytracić trochę prędkość. Tu jest weszło ograniczenie do dziewięćdziesięciu. Zobaczcie, cały czas siódemka. Koniec ograniczenia, dodaję lekko gazu, cały czas siódemka, redukcja na szóstkę. Zrobił to płynnie, praktycznie tego nie było czuć. I dystans sześćdziesiąt trzy kilometry, spalanie siedem przecinek siedem.
Bardzo elastyczny silnik, wysoki, szybko dostępny moment obrotowy, dwieście pięćdziesiąt trzy niutonometry. To sprawia, że samochód nawet pomimo, bym powiedział, może stu sześćdziesięciu koni jest dynamiczny, elastyczny, ale potrafi być też ekonomiczny przy tym wszystkim. Myślę, że to spalanie jest na to najlepszym dowodem. A jednak jest to spory samochód na szerokiej oponie, crossover, czyli podniesiony, opory powietrza też są większe niż na pewno w hatchbacku. Kolejne pięćdziesiąt kilometrów, czyli w sumie już dwieście kilometrów, spalanie siedem przecinek cztery. Czas jazdy godzina czterdzieści dwa. Postaram się wyłapać ten moment, kiedy będziemy mieli dwie godziny. To również pokażę, jak będą wyglądały te statystyki spalania i przejechanych kilometrów. Tak wyglądają zegary. Godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć, czyli pewnie niebawem jakiś zachód słońca, dlatego tutaj ta grafika też już się pomału zmienia. dwieście trzydzieści sześć kilometrów dystans, spalanie siedem dwa, chociaż przed chwilą było siedem jeden. I czas jazdy dwie godziny. I szykuje się piękny zachód słońca. O, i ponownie siedem jeden. Nie wiem, czy to poprawa pogody, mniejszy wiatr, czy po prostu zmiana nawierzchni, a może mniejsze prędkości, bo mniejszy ruch, więc można sobie spokojnie jechać. Ale wynik jak na crossovera z automatem i z turbobenzyną sto sześćdziesiąt koni. Jak na razie wynik bardzo dobry. Zobaczymy, jakim wynikiem skończymy tą jazdę. Prawie dwieście czterdzieści kilometrów przejechane. Do celu jeszcze jakieś sto kilometrów. No i dach panoramiczny sprawia, że w środku jest zdecydowanie jaśniej. Bym powiedział, że jest tak przestronnie. Duże lusterka, duże szyby, lusterko. No i ta szyba z tyłu też wcale taka mała nie jest.
Trochę może to, to, to lusterko, ta wsteczna szyba, to może trochę kwestia przyz-, przyzwyczajenia. siedem jeden. Pomału kończą się dwa pasy. Dystans dwieście siedemdziesiąt jeden kilometrów. Spalanie siedem zero. Już jakąś chwilę jadę na aktywnym tempomacie. Odległość do auta poprzedzającego poziom pierwszy. W sumie to bardzo wygodne. Jeżeli znajdziemy samochód, który jedzie ze stałą prędkością, bez żadnych dziwnych akcji, myślę, że można śmiało powiedzieć, że pewnie. Polecam. Ale najpierw trzeba znaleźć taki samochód, który będzie jechał ze stałą prędkością, pewnie, bez dziwnych akcji. Piękny zachód słońca. I mamy to. Zobaczcie. Dystans trzysta czterdzieści dziewięć, prawie trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Spalanie sześć przecinek siedem. Czas jazdy trzy godziny dwadzieścia dwie minuty, w tym przejazd przez Gdańsk i przejazd przez Warszawę. Co myślicie? Dużo? Mało? Jak na takiego podniesionego, niemałego crossovera z turbobenzyną? Dajcie znać. Zapraszam do dyskusji. Na dzisiaj dziękuję. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Zapraszam po więcej. Trzymajcie się.